Foxterriery to psy, które niezbyt mocno się zmieniły od początku ich powstania. To bardzo ruchliwe stworzenia o temperamentnym charakterze. Foxterriery dzielą się na szorstkowłose i krótkowłose. W tym filmie powiem o podstawowych informacjach podzielonych na pięć zagadnień o foxterrierach krótkowłosych. Foxterrier polował na zające, szczury, lisy oraz dzika. Efektem tego to pies o krótkim i mocnym grzbiecie, wysokich kończynach, silnych szczękach i gęstej sierści oraz o niespożytych siłach, energii, doskonałej kondycji, sprawności i nieustępliwym charakterze. To dość mały pies, dzięki czemu łatwo go przetransportować lub podnieść, co jest zaletą. Waga foxterriera wynosi od sześciu do ośmiu kilogramów. Wysokość w kłębie nie jest sprecyzowana we wzorcu. Generalnie Foxterrier powinien być niezbyt dużej wielkości, by mógł spełniać swoje przeznaczenia użytkowe. W postawie Foxterrier ma przypominać myśliwskiego konia. Foksy są czujne, ruchliwe, nieustępliwe i inteligentne. Mają również skłonności do chytrości i psot. Na pewno każdego właściciela Foxterrier nieraz przechytrzył i jednocześnie rozśmieszył przez swoje oryginalne wybryki. Dzięki swojej czujności foksy świetnie stróżują. Niestety bywają przy złym prowadzeniu szczekliwe. To psy bardzo towarzyskie i ciekawskie. Do nieznajomych osób na ogół są przyjaźnie nastawione, lecz do psów mogą być agresywne i nie zawahają się zawalczyć o swoją pozycję. Ogólnie to bardzo zdrowa rasa i żadna choroba u niej nie jest powszechna. Wynika to pewnie z umiarkowanej popularności tej rasy i selekcji wśród egzemplarzy polujących. Foxterriery dobrze sobie radzą w polskich warunkach. Nie straszna im zima ani lato. Często dożywają do dwunastu do piętnastu lat. Mimo swoich rozmiarów to pies, który wymaga sporo ruchu i uwagi oraz domu z dobrze ogrodzonym ogrodem. Mieszkanie nie jest najlepszym rozwiązaniem, choć na pewno mógłby się przyzwyczaić, jeśli tylko będzie często wychodził na dłuższe spacery, treningi i zabawy. Przyszły właściciel Foxa powinien mieć wiedzę na temat specyfiki rasy i trochę doświadczenia. Foxterrier wymaga konsekwencji w wychowaniu. Skupiony na aporcie dla swego właściciela zrobi wszystko. Ukierunkowany na pracę przy wyćwiczonej więzi z przewodnikiem będzie wiernym kompanem pieszych spacerów, wędrówek, wypadów rowerowych lub joggingu. Foxterrier jest krnąbrny, ale inteligentny. Poświęcisz mu czas, zyskasz kompana. Zaniedbasz, uzyskasz małego destruktora.
Foxterriery brały udział w polowaniach konnych ze sforą psów, w której to ścigano zwierzynę, aż padnie. Towarzyszyły psom gończym, najczęściej foxhoundom, przez co musiały być tak samo szybkie. Ich zadaniem była praca pod ziemią, z tego powodu foxterriery były małej wielkości, by mogły zmieścić się w norze. Selekcjonowano je również pod względem ciętości, ponieważ często musiały się zmierzyć z lisem, który walczył o życie. Jeszcze w dziewiętnastym wieku foxterriery krótko i szorstkowłose stanowiły jedną rasę. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku Foksterier krótkowłosy został uznany za rasę. W Polsce foxterriery pojawiły się w okresie międzywojennym. Dziękuję hodowli Milagnes F C I za udostępnienie swoich psów oraz podzielenie się wiedzą. Kontakt do hodowcy można znaleźć pod filmem w opisie. To już wszystko, czym chciałem się podzielić w tym filmie. Jeśli uważacie, że film był fajny i chcecie więcej tego typu filmów o innych rasach, prosiłbym o subskrypcję i lajka.